Witam wszystkich stałych i nowych widzów kanału Tajemity. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam materiał mówiący o zdarzeniach, które na dzień dzisiejszy nie mają żadnego racjonalnego wytłumaczenia prócz założeń i przeróżnych domysłów. Zagadnienie w sumie pomijane i zapomniane, ale po głębszym zapoznaniu się z nim uważamy w redakcji, że nie na długo. Oto przed Wami staje niczym zjawa z zaświatów. Upiorny szklarz. Szkło jest znane ludzkości od niepamiętnych czasów. Oficjalna nauka twierdzi, że sposób jego wytwarzania pojawił się już 3000 lat przed naszą erą w starożytnym Egipcie. Nauka twierdzi, że zostało wynalezione przypadkiem, na skutek mieszania takich naturalnych materiałów jak piasek, wapno i soda kalcynowana. Wszystko to ogrzano do wysokiej temperatury i otrzymano przezroczystą masę. Ładnie to brzmi, ale jak przyglądniemy się technologii otrzymywania sody kalcynowanej, budzą się wątpliwości, czy to aby przypadek, bowiem soda kalcynowana powstaje przez działanie na sól kamienną kwasem siarkowym. W ten sposób otrzymuje się siarczan sodu, który następnie się praży z węglem i kamieniem wapiennym. Otrzymywany roztwór podlega ługowaniu i mamy sodę kalcynowaną. Zapewne otrzymywanie jej też wymyślono przez przypadek, tylko że ta metoda otrzymywania węglanu sodu na skalę przemysłową została opracowana dopiero w 1791 roku przez Nicolasa Leblanca. I już na samym początku pojawia się nam zagadka związana z produkcją szkła. Ale wiadomym jest to, że szkło w owych pradawnych czasach było materiałem, z którego wyrabiano biżuterię, naczynia, kubki i inne przydatne rzeczy. W dzisiejszych czasach życie bez szkła byłoby raczej trudne do wyobrażenia. Szkło jest obecne we wszystkich sferach ziemskiej egzystencji ludzi, pewnie zajmując jedną z najbardziej uprzywilejowanych pozycji zarówno w przemyśle, jak i życiu codziennym. Szkło nie przewodzi dobrze ciepła, nie wypuszcza go z pomieszczeń podczas zimowego mrozu i nie pozwala przeniknąć zimnemu powietrzu do środka. Pochłania promienie ultrafioletowe, chroni przed deszczem, kurzem oraz brudem. Właśnie z tych powodów, a także z powodu przejrzystości, ten niesamowity materiał zaczął być wstawiany w otwory okienne, oddzielając świat zewnętrzny szklaną ścianą od wnętrz domowych. A dom, jak wiemy, jest naszą twierdzą. Nikt nie ma prawa wejść do czyjejś siedziby bez zgody właściciela. To niewzruszone prawo obowiązuje od tysiącleci.
Jego gwałciciele byli zawsze brutalnie karani we wszystkich krajach, na wszystkich kontynentach. W czasach starożytnych tacy renegaci byli zakuwani w kajdany i piętnowani. Regulując porządek w ten sposób, surowe prawa okazują się jednak być bezsilne w obliczu nieznanych zjawisk, które ignorują nienaruszalność własności prywatnej i są poza ludzkim zrozumieniem oraz doświadczeniem. W tym przypadku mamy tutaj na myśli tajemnicze zjawisko, nazwane przez każdego, kto go doświadczył, upiornym szklarzem. Nie oznacza to jednak, że historia tego przejawu niezwykłości i towarzyszących mu zjawisk paranormalnych jest zakorzeniona w dalekiej starożytności. Pierwsza wzmianka o tym niezwykłym wydarzeniu pochodzi z drugiej połowy XIX wieku. Zjawisko to zaobserwowane zostało przez mieszkańców Petersburga, którzy stali się jego naocznymi świadkami. Był to spokojny, chłodny wrześniowy wieczór 1873 roku. Grupka ludzi zgromadziła się w przestronnym salonie mieszkania mieszczącego się w pewnej kamienicy. Prowadzono nieformalne rozmowy dotyczące różnych aspektów życia metropolitarnego. Towarzyską, rzeczową rozmowę przerwał niezbyt głośny huk. Obecni jednocześnie spojrzeli w okno, bowiem z tej strony słychać było niezrozumiały dźwięk. Jako że było już ciemno, jeden z gości wziął świecznik i w jasnym płomieniu świec wszyscy zobaczyli dziurę na gładkiej powierzchni zewnętrznej szyby. Miała idealny kształt koła i mierzyła około 30 cm średnicy. Na krawędziach nie zaobserwowano żadnych wirów świadczących o mechanicznym uszkodzeniu szyby. Wydawało się, że okrągł został wycięty diamentem lub raczej idealnie wtopiony. Problem w tym, że okno mieszkania w kamienicy znajdowało się na drugim piętrze i było co najmniej 5 metrów od ziemi. Wewnętrzna szyba ramy okiennej nie miała widocznych uszkodzeń. Widoczne były tylko delikatne, ciemne plamy naprzeciwko dziury. Jedna z młodych kobiet, wpatrując się w nie, krzyknęła cicho. Zobaczyła twarz starej kobiety z garbatym nosem, małymi oczami i opadającą dolną wargą. Inni również zaczęli uważnie rozważać niezrozumiały wzór, składający się z ciemnych pociągnięć niewiadomego pochodzenia. Opinia zebranych była jednoznaczna. Jest to obraz twarzy starej kobiety. Jakaś nieznana siła w niezrozumiały sposób spowodowała tak szczególne dzieło sztuki na szklanej powierzchni. Co więcej, dzieło wyglądało bardzo naturalnie i mówiło o wysokich umiejętnościach autora. Następnego dnia wymieniono zewnętrzną szybę, a wewnętrzną dokładnie zbadano w świetle dziennym.
Ku wielkiemu zdumieniu świadków wieczornego incydentu szkło było absolutnie czyste. W zasięgu wzroku nie było żadnych ciemnych akcentów i plam. Można było odnieść wrażenie, że ludzie widzieli osobliwy portret starej kobiety tylko w wyobraźni, ale 18 zebranych ludzi nie mogło od razu wpaść w masową hipnozę i obserwować ten sam artystyczny wizerunek starej kobiety, który jakaś siła wykonała na szybie. Tego tajemniczego zjawiska nikt nigdy nie wyjaśnił. Informacje o podobnych dość rzadkich zjawiskach w niedługim czasie zaczęły się pojawiać w całej Europie, a nawet za oceanem. Szybko przyjęło ono nazwę upiornego szklarza. Jego manifestacje z reguły nie są do siebie podobne. Czasami zjawisko to jest powszechne i wpływa na materialne interesy wielu osób naraz. Czasem szkodzi tylko pojedynczym osobom, przypisując rolę obserwatora innym. Jedna rzecz jest powszechna we wszystkich przypadkach. W oknie lub szybie samochodu pojawia się idealnie okrągły otwór, którego średnica w większości przypadków nie przekracza 5 centymetrów. Towarzyszy temu cichy trzask, a wycięty okrąg po pewnym czasie zupełnie zanika i to bez śladu. Czasami owe zjawisko jest powodem rozbijania kieliszków lub kryształowych wazonów, jakby generowało określoną destrukcyjną wibrację. W 1972 roku w pewnym małym szkockim miasteczku gospodarz wrócił do domu po całym dniu ciężkiej pracy na polu. Ciepły dom przywitał go miłą atmosferą. Jak do tej pory wszystko wyglądało normalnie. Dopiero wieczorem okazało się, jak wielkie zniszczenia poczynił upiorny szklarz w kolekcji kryształów i kolorowego szkła. Kiedy właściciel idąc do łóżka rzucił miłosne spojrzenie na swoją kolekcję, która stojąc dumnie na wyznaczonym miejscu była ozdobą ściany, zaniemówił. Jego oczy zamarły na luksusowym wazonie z okrągłym otworem w żebrowanym boku. Pospieszne i nerwowe badanie wykazało, że inne naczynia miały dokładnie takie same otwory. Miały absolutnie jednakową średnicę, która we wszystkich przypadkach wynosiła 4,2 cm. Brakowało natomiast odłamków. Nieznana siła, dokonawszy cywilnego świętokradztwa, zabrała je w jakimś celu, pozostawiając właścicieli drogiej służby w żałobie i rozpaczy. Upiorny szklarz również pojawił się na amerykańskiej ziemi wiosną 1954 roku.
Odwiedził takie miejsca jak Chicago, Los Angeles, Milwaukee, Atlanta. Wszystkie doświadczyły jego ataku. W Kanadzie były to m.in. Edmonton i Calgary. Na tych ziemiach nieznana siła manifestowała się zarówno na szybach okiennych, jak i samochodowych. Trudno jest opisać uczucia kierowcy samochodu, gdy po głuchym trzasku pojawia się czysta dziura, a wokół jego twarzy zaczyna dmuchać ciasny strumień powietrza. Prędkość samochodów ani ich duża koncentracja nie stanowiła dla upiornego szklarza żadnej przeszkody. W jednej chwili mógł zrujnować szyby dziesiątek samochodów spokojnie zaparkowanych na parkingu. Po takich akcjach nie było żadnych śladów. Policja bezradnie wzruszała ramionami, a firmy ubezpieczeniowe ucierpiały najbardziej, gdyż szkody spowodowane przez niewidzialną siłę były ogromne. W setkach domów szyby okienne stały się całkowicie bezużyteczne. Właściciele samochodów zgłaszali się na policję wraz z samochodami, w których szyby przednie, tylne i boczne były uszkodzone na skutek tajemniczych dziur. Ten stan rzeczy trwał dokładnie jeden dzień. Najbardziej uderzające było to, że wszystkie otwory miały idealnie okrągły kształt i tą samą średnicę 5,6 cm. Co więcej, wszystkie zbadane otwory nie różniły się nawet mikronem, niezależnie od ich położenia geograficznego. W Kanadzie i USA były absolutnie identyczne. Oczywiście władze państwowe nie mogły ominąć tak dziwnego zjawiska. Utworzono komisję, która obejmowała zarówno wybitnych naukowców, jak i przedstawicieli Departamentu Wojskowego. Wyniki badaniowej komisji nie zostały nigdy opublikowane. Nadal nie wiadomo, do jakiego wniosku doszli naukowcy wraz z wysokimi rangą urzędnikami. W Europie upiorny szklarz również miał swoje występy. Nieznana siła wzięła sobie na cel Hiszpanię. Dokładnie w 1963 roku znany jest przypadek, kiedy dwóch mieszkańców Barcelony rozmawiało sobie spokojnie przy stoliku w kawiarni, gdy nagle w pobliżu dał się słyszeć cichy trzask. Mężczyźni odwrócili głowy w stronę dźwięku i zobaczyli, że w dużej szklanej witrynie sklepowej powstały trzy okrągłe otwory. Jeden miał całkiem przyzwoity rozmiar, około 20 cm średnicy. Pozostałe dwa były znacznie mniejsze. Ich rozmiar nie przekraczał 5 cm. Właściciel zakładu wyskoczył najwyraźniej wierząc, że to dzieło chuliganów. Wkrótce wrócił i bezradnie rozłożył ręce. W sumie ulica była pusta, a na chodniku nie odnaleziono żadnych fragmentów szkła.
Co było przyczyną pojawienia się dziur w witrynie sklepowej, pozostało tajemnicą zarówno dla odwiedzających kawiarnię, jak i jej właściciela. Ale tajemnicze zjawisko nie ograniczyło się tylko do Barcelony. Już następnego dnia w Saragossie stało się coś podobnego. Klienci dużego sklepu spożywczego doświadczyli naprawdę barwnego i zadziwiającego zjawiska. Nagle usłyszeli kilkanaście następujących po sobie głuchych trzasków, po których ogromnych rozmiarów szyba wystawowa pokryła się 24 okrągłymi otworami. Tutaj już można było zaobserwować jakiś schemat, bowiem otwory pojawiły się w skupieniu, jeden duży i dwa małe po bokach. Wezwana na miejsce zdarzenia policja nie mogła dojść do żadnych logicznych wniosków wyjaśniających to zdarzenie. Niemożliwe było przypisanie wszystkiego chuligańskiej młodzieży, ponieważ sklep znajdował się w zatłoczonym miejscu, ale nikt też nie widział śmiałków, którzy na oczach wszystkich mogliby wyrzeźbić dwa tuziny szklanych kół niemal w tej samej chwili jednocześnie. Po igraszkach w Hiszpanii upiorny szklarz przeniósł się do naszego kraju, do Polski. Tutaj pokazał swoją nieznaną siłę w 1964 roku, a dokładnie we Wrocławiu. A tak został przypuszczony na nowy tabor kolejowy, pachnący jeszcze świeżą farbą. Jednocześnie w 20 nowiutkich wagonach we wszystkich oknach nieznana siła utworzyła okrągłe otwory o średnicy 10 cm. Idealnie okrągłe, bez jakiegokolwiek śladu. Wagony straciły swoją prezencję i nie spełniły rygorystycznych zasad i przepisów, które kontrola techniczna nakłada na transport kolejowy. Szyby musiano wymienić, co było bardzo kosztowne. Jakby tego było mało, upiorny szklarz przeniósł się do Łodzi. Tutaj niewidzialna siła uderzyła w transport miejski, niszcząc przednie szyby kilkunastu autobusów. Powstało wielkie zamieszanie. Kierowcy wysadzali pasażerów z obawy o ich bezpieczeństwo. Nikt nie mógł zrozumieć, co się właściwie dzieje. Pewna anonimowa osoba tak opisała to zjawisko. Ogromna przednia szyba autobusu na moich oczach w mgnieniu oka pokryła się małymi, okrągłymi otworami. Towarzyszyło temu ciche trzaskanie, jakby kilka osób wystrzeliło jednocześnie z wielu karabinów małego kalibru. Naprawdę było wiele dziur. W jednej szybie autobusu naliczono ich dokładnie 52. Wszystkie co do joty miały tą samą średnicę 4 mm.
Co zdumiało ekipę badającą i spowodowało, że pewnym osobom zaczęły się jeżyć włosy na głowie. Kiedy uszkodzone szyby zostały ułożone jedna na drugiej, otwory idealnie się pokrywały. Wyglądało to tak, jakby jedna matryca odbiła się na szybach autobusów będących w różnych miejscach Łodzi w tej samej chwili. To było niezrozumiałe i do tej pory takim pozostaje. Po wszystkich tych akcjach tajemnicze zjawisko nie ujawniło się już w Polsce. W Europie długo o nim nie słyszano, a nawet zaczęto już o nim zapominać. Jednak upiorny szklarz ponownie dał o sobie znać w 1996 roku w Antwerpii. Zdarzenie miało miejsce na jednym z uniwersytetów tego największego ośrodka naukowego i przemysłowego Flandrii. Jego świadkami było około 20 studentów. Kiedy w sali wykładowej usłyszano głuchy trzask, wszystkie głowy skierowały się w kierunku dochodzącego z okna dźwięku. Widniała tam duża okrągła dziura. Jej średnica nie przekraczała 25 centymetrów. Studenci nie zdążyli się jeszcze opamiętać, gdy dziwny dźwięk się powtórzył. Obok pierwszego otworu powstał dokładnie taki sam, w ułamku sekundy. Tym razem upiorny szklarz ograniczył się do dwóch dziur. Zjawisko upiornego szklarza miało kilku poważnych świadków, którzy mieli wpływ na świat naukowy. Siłą rzeczy postanowiono to zjawisko wyjaśnić. Pod koniec XX wieku utworzono więcej niż jedną komisję naukową, która pozwoliła na poważne uzasadnienie naukowe tak niezwykłego zjawiska. Owe poważne uzasadnienie stwierdzało, że przyczyny takiego pierwotnego uszkodzenia szkła powstają na skutek fal dźwiękowych, które są wytwarzane przez rury wydechowe samochodów, które w połączeniu z kosmicznymi wibracjami powodują owe dziury w szkle, które jest w jakiś sposób uszkodzone w wyniku naruszenia procesu technologicznego podczas jego produkcji. Uzasadnienie w stylu cegła jest czerwona, gdyż jako neutralna masa plastyczna przyjmuje promieniowanie o odpowiedniej długości fal elektromagnetycznych, odpowiadających za kolor czerwony. Tak więc absorbuje je i w ten sposób powstaje jej czerwony kolor. Co w sumie może być prawdą. Niektórzy uczeni uważają, że upiorny szklarz jest niczym innym jak wynikiem działań błyskawicy. Zjawisko to praktycznie nie zostało zbadane ani nie może znaleźć wyjaśnienia w kręgach naukowych i jest całkiem zdolne do powodowania idealnie okrągłych otworów w szkle.
Ale wszystko to jest tylko założeniem. A założenia można tworzyć bez liku, tylko gdzie dowody na ich poparcie. Jasna i zwięzła koncepcja wytłumaczenia tego zjawiska niestety nie istnieje. A ponieważ nie ma naukowego wyjaśnienia, nie można opracować środków ochronnych przed tym zjawiskiem, co naraża ludzi mniej lub bardziej na spotkanie z upiornym szklarzem. Konkludując, warto zauważyć, że upiorny szklarz, choć powoduje pewne szkody materialne, jest jednocześnie niezwykłym zjawiskiem. Dlatego w przypadku zaistnienia takiego zjawiska należy dokładnie je zapamiętać, a najlepiej filmować lub fotografować. To wprowadzi różnorodność i świeżość do naszego zwyczajnego życia, otworzy oczy na różnorodność i złożoność otaczającego nas świata, którego prawdziwą istotę zaczynamy poznawać tylko w tych momentach, gdy dotykamy czegoś niewytłumaczalnego, co leży poza granicami ludzkiego zrozumienia.